Kurwa. Ja pierdolę, jestem opór zmęczony. Co to za dzień tygodnia? Czy to już piątek? Nie, jednak czwartek. Sprawdzę, co dziś w tym treningu. Jak będzie podciąganie, to pierdolę, nie idę. Zarzuty, box jumpy i podciągnięcia. Chyba pojebało ich. Mam tak zajebane barki. Może dzisiaj dam sobie spokój i zrobię rest. Przecież mogę, nie startuję w gamesach. A i tak każdy ma w dupie, czy będę na treningu, czy nie. Dobra, chuj, chociaż się kawy napiję przed wyjściem. Dobra, pojadę na ten trening, może się odmulę trochę. Ciekawe, ile ludzi będzie w boksie. Zarzuty z box jumpami. Kiedy ja to ostatnio robiłem? Dobra, dobra, już idziemy. Kurwa, co to za pogoda? Najchętniej zaszyłbym się w domu i nigdzie nie wychodził. Jak zawsze zapomniałem się wcześniej zapisać na tego jebanego łoda. Dobra, pójdę na trening, zrobię to na chillu, tak żeby się trochę poruszać. Nie no, co ja pierdolę? Po co mam iść na trening, jak od razu nastawiam się, że będzie chujowo? Ja pierdolę, już w pół do zaraz się spóźnię na pociąg. Ja pierdolę, jak zawsze się spóźniłem. Czy kiedyś wyjdę normalnie z domu, żeby go nie gonić? Chyba zacznę po prostu wychodzić na ten następny. Przynajmniej mało ludzi. Czy ja mam coś na mordzie, że ci wszyscy ludzie się na mnie gapią? Może powinienem to olać i nie zwracać na nich uwagi. Kurwa, jestem tak zmęczony. Po co ja tam w ogóle jadę? Na chuj ja się użalam nad sobą. Jak wstałem i jadę, znaczy, że muszę rozpierdolić ten trening i nie ma innej opcji. Tak myślę przynajmniej. Kurwa, obrzydliwy jest ten dworzec. Śmierdzi tu gorzałą i jakimś bejem starym. W sumie dobra zapowiedź tego, co cię tu czeka. Gdzie? Na lotnisko? Peron 5. Nie, no nie wierzę. Jeszcze mam zakwasy po poniedziałkowych wallballach? Chyba zacznę jeździć furą na crossfit, żeby nie wkurwiać się na to wszystko. No tak, tylko trzeba mieć za co zalać. Super, moje ulubione przejście. W nocy oddałbym tu portfel na kiju. Rowerem? W taką pogodę? Odważnie. Jeszcze ta droga. Ciekawe, po co robią takie barierki zawijane. Patologia 100%. Weź się, kobieto, doprowadź do porządku, bo się żygać chce.
Co, dzisiaj Miłosz? Czyli na bank będzie cisnął nas, żebyśmy robili to szybciej. W sumie mogę jeszcze wyjść i ściemnić, że coś pilnego mi wypadło. Dobra, trzeba się ogarniać. Może wezmę mniej na te zarzuty, żeby zrobić to na szybkości. Kurwa, jeszcze skakanka. Siema Szerix, mordeczko ty moja. O, zajebiście, jest Maciek, Romo, będzie z kim się ścigać. Dobra, chuj, bierzemy się. Nie chce mi się opór tego robić. Ręce mi odpadają. Nie, no zdecydowanie opór ciężko na tym, że przyszedłem dzisiaj tylko... Dobra, zrobię tak, na mobility. Ja się w ogóle boję. Może wezmę mniej na te zarzuty. Mogę jeszcze wyjść, żeby zrobić to, nie wiem czego mi wypadło. Kiedy ja to wszystko zarzuty wejdą na 100% zakwasy po poniedziałkowych. Pierdolę, jestem opór zmęczony.